Hejka!
Omg, księżniczka w końcu wstała, haha.
Rel.
Gramy w M M dwa?
Ej, czekajcie, tylko dodam przyjaciółkę.
Myśli, to mój chłopak ma jakąś przyjaciółkę?
Wiktor z pokoksią dodal na grupę. Jestem taka zlotka.
Misiu, gdzie ty mnie dodałeś? I co to za laski?
Myśli, misiu?
A to tylko koleżanki, spokojnie?
Dobra, to gramy w T M M dwa? Dobra.
Misiu, ale ja nie lubię w to.
Dobra, to gramy w dres, to imprez, dołączajcie.
Czemu do nich nie dołączyliście? Gramy w Piggy?
No jasne, mycha.
Dołączcie.
Po trzech godzinach grania.
Ale fajnie było.
Rel, nie mogę z tego, jak Teodor był Piggy i nie umiał nikogo złapać, haha.
Ej, następnym razem wy będziecie, mówię wam.
Ale z was teraz gołąbeczki?
Haha.
Macie matching?
Ta, a co zazdrościsz, haha.
A ty co X D?
Może to, że to twoja dziewczyna, a ty masz z jakąś inną lampudziarą matching?
No to chcę ją weź, ja jej już nie potrzebuję. Mam inne słoneczko do kochania.
Mój słodziak.
Idę z nią pogadać. Katie, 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 Katuś, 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 bestie, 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 bogini, bogini.
Co?
Weź się tym nie przejmuj, proszę. On nie jest ciebie wart.
Nie wiem, jakoś mi z tym wszystkim ciężko.
Chcesz matching?
Om, jasne.
Jeju, ale ślicznie.
Rel, dawno nikt nie miał takiego ładnego matchingu.
Idziemy na grupkę?
Hmm, no nie wiem.
No dawaj, tą pick me będzie zazdrosna.
No w sumie dobra, idziemy. Um.
Mój misiaczek najsłodszy.
Kre, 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 misia. Jezu, po co ona zaś tu przylazła?
Bo może więc weź się ogarnij.
No i dobrze jej tak.
Żałosny jesteś.
U, ktoś się tu chyba zakochał.
Dobra, misiu, nie trać czasu na takich debili.
Chodź, Nati, idziemy z nią pogadać.
Dobry pomysł. Katie, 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 bestie, bestie, bestie.
Kasti, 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 kasti.
Tak?
Jak się czujesz?
Źle.
Mam pomysł, żeby ich rozdzielić i będzie spokój.
Jaki?
Udacie z Arlem, że jesteście razem i jak dobrze znam Wiktora, będzie zazdrosny. A jak ta pick me to zobaczy, to będzie się działo.
No nie wiem.
To zależy, czy Katie chce.
No dobra, niech będzie.
Dobra, to chodźcie na grupę. Dobra, to co robimy?
Ej, Katie, chodź na P W.
Oki.
Myśli ciekawe, co on od niej chce.
Uwaga, musimy wam coś ogłosić. Jesteśmy, razem.
Jesteśmy razem.
O M G gratki, haha.
Gratulacje.
Co, ale Katie, ty jesteś przecież ze mną.
So.
Myśli, chyba się udało.
Wiktor, tłumacz się natychmiast.
Nie możesz być z nim.
Gościu, sam powiedziałeś, że jej nie chcesz, mi mam se ją wsiąść X D D D.
Nie no jasne. Wypindalam. I tak mam innego, haha.
Nie, Jessica, proszę cię.
Użytkownik jestem taka słodka opuścił grupę.
Jessica? X D, co to za imię, ha ha ha.
Katie, proszę, wróć do mnie, zrobię wszystko.
Jedyne, co możesz teraz zrobić, to opuścić grupę. Haha. Tak naprawdę to nie jestem z nim, tylko chcieliśmy was pokłócić.
Dobra, wywalam go.
Odwdzięczę się, mówię wam.
Użytkownik Natislikes wyrzucił z grupy użytkownika Wiktor z Pokoksią.
Ej Katie, chodź na P W A.
Oki. No co tam chciałeś?
Bo ogólnie to chciałabyś zostać moją dziewczyna?
Tak jasnej. Chcesz matching?
Tak, kotku. Omga, ale ślicznie.
Norel, chodź, pokażemy na grupie.
O, Maja matching wie, coś się pewnie kroi X D.
Rel.
Teraz tak serio to jesteśmy razem... E...
Gratki!
Grati.
Gramy w M M dwa.
Tak.
Dołączcie.
Po godzinie grania.
Ale fajnie się grało.
Rel.
Dobra, dodaję tą laskę i tego typa, co chcieli dołączyć.
Użytkownik Natislikes dodał użytkownika Lorka Storka.
Hejka kastraty.
Użytkownik Natislikes dodał użytkownika Antek bez majtek.
Hello.
Dobra, robimy face recel?
Wszyscy powiedzieli oki.
Dobra, to ja pierwsza nazywam się Natalii, ale mówcie Nati, mam siedemnaście jo i to moja morda.
Moja bestia najpiękniejsza?
Myśli, chyba się zakochałem. Dobra, to teraz ja jestem Łukasz, mam osiemnaście lat i tak wyglądam.
Wszyscy powiedzieli ładny.
Nie no, żart, to ja.
Dobra, ja jestem Katie i mam siedemnaście lat, tak wyglądam.
Bogini moja.
Moja dziewczynka. Dobra, to ja jestem Teodor, mam osiemnaście lat i tak wyglądam.
O jaki słodki ty też możesz być, haha.
Mój chłopczyk.
Mój braciak.
Dobra ludziska, ja jestem Lora, mam siedemnaście lat i to ja.
Wszyscy powiedzieli śliczna.
Dobra, ja ostatni, ale mam to w dupie. Jestem Antek, mam osiemnaście, to ja. Nie no, żart, to moja prawdziwa morda.
Wszyscy powiedzieli git.
Myśli, O M G G. Czy ja się właśnie zakochała mnie? No nie Natala, nie to nie te uczucie, nie to to jednak, to co ja mam teraz zrobić, a... Katie P W w tej chwili i nie ma, że nie?
No oki? Oki? No co tam?
Czy ty widzisz jego twarz i ten jego charakter?
No ale kogo?
No tego. Boskiego Antka.
No widzę jego twarz i w glale mi się nie podoba. Ale widzę, że komuś jednak tak, ha ha ha.
No nawet nie wiesz jak, ale wiem, że ja mu się nie podobam, co ja mam robić.
Ko kurde stara, nie wiem, iks d d d. Może na razie spróbuj z nim tylko kręcić.
Dobra, to chodź na grupkę kubkę iks d d d d. Dobra, jesteśmy już.
Myśli. Haha, mam wrażenie, że on jej się podoba, a przy Face Wrestle nie powiedziała na mnie bogini, więc zabiorę jej go. Ha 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 ha.
Gramy w Evade?
Wszyscy powiedzieli oki. We fade.
A... Jeju, Antuś, jaki z ciebie
Gentleman.
No żal by mi było takiej pięknej panienki nie uratować. Czemu wyszła?
Mm, czekajcie, zaraz wracam.
Dziwne.
Nati, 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 nati. Bestie, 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 halo, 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 halo.
Mam dość.
Ej, bo ich już godzinę nie ma.
Myśli, ha, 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 dobra, teraz z nim na P V. Antek, chodź na P V.
Okej.
Bo ogólnie to ty mi się chyba podobasz, to chciałbyś być moim chłopakiem? Ha.
Um, wiesz co, chyba na razie nie jestem na to gotowy. Idę na grupę.
Dobra, jeszcze będzie szansa na pewno.
O, jesteś i o co chodziło?
Nieważne.
Em.
A co z Nati?
Teraz chciała pobyć sama.
Dobra, może ta lampudziara jeszcze z nim nie jest, jak nie będą mieć matchingu, to go zapytam o związek, nie wszystko stracone jeszcze.
O, jesteś, haha.
No niestety.
Co?
Nie, nic, nic.
Myśli, to moja szansa.
Ej,
Ej, Antek, chodź na P V.
Haha, ale z was gołąbeczki.
To ty pierwsza.
No bo ogólnie odkąd cię zobaczyłam, to mi się podobasz. I chciałam zapytać, czy chcesz może spróbować być razem.
Omga, ja czuję to samo. I ci to samo chciałem powiedzieć. I Ogiel przeprosić, kocham cię.
To chcesz matching?
No jeszcze pytasz, haha. Ale ładny...
Rel, chodź na grupkę się pochwalić nową nowina. No ogólnie to tak się złożyło, że jesteśmy razem, ha.
Wszyscy oprócz Lory gratulacje. I zepsuła mój plan, teraz pora na zemstę za to.
Ej, bo ogólnie to Lora powiedziała, że Nati zepsuła jej plan i musi się odegrać. Słyszałem to...
To i him.
Nie no, ale Łukasz, przesadzasz.
Ale mi się też tak wydawało, on nie zmyśla.
No to...
Użytkownik Natis Lakes wywalił użytkownika Lorka Storka.
Ej, dobra, ja już kończę, bo późno.
Wszyscy powiedzieli, ja też.
Rano.
Um,
Łukasz, weź to wywal.
Już. Och, chodzi, nie da się tego wywalić.
Boję się.
Kim jesteś?
H.
Kim jesteś?
Waszym Wing D C Zaraz but.
Boję się.
My też.
Ktoś dzwoni mi na domofon, a jestem sama w domu, co robić?
Spokojnie schowaj się gdzieś, a my już dzwonimy po policję.
On tu idzie.
Wycisz nas, ale tak, żebyśmy słyszeli ciebie.
Co mamy robić?
Wyślę ci lokalizację, pojedziemy do mojego domu, bo tam jest ochrona.
Dobra, szybko, nie wiemy, ile mamy czasu.
Tymczasem w domu Katie.
Oj. Dobra, wezmę to. Dobra, zostawiam to tu.
O tego mi było trzeba.
Dzień dobry.
Dziecko, co ty tu robisz?
Włamywacz pomocy, włamywacz.
Dobra, spokojnie, po kolei opowiadaj.
Opowiada całą historię.
Nie wiem czemu, ale ten włamywacz też mi kogoś przypominał i miał dziwny, straszny skin.
Dobra, jeszcze podaj szybko miejsce zamieszkania, oby on jeszcze nie wstał, bo tym całym krzyku.
Mój adres to hejbejbesita sześćdziesiąt dziewięć A.
Dobra, jedziemy tam.
Ale zimno dzisiaj na dworze. A chciałam wyjść na spacer. Chyba po prostu położę się i sobie go pogadam na grupie. Hejka wszystkim.
Hejka.
Siema.
Hello.
Liam, a ty nic nie powiesz.
Sorry, zamyśliłem się. Hej.
Co mu jest?
Wiecie co? Chyba pójdę z nim porozmawiać. Odbierz. Hej.
Hej.
Wszystko okej u ciebie?
Nie.
Oj, a dlaczego?
Nie chcę mówić okej?
Jeju, przepraszam. Nie musisz od razu tak agresywnie.
Nara nie. Chcę z tobą rozmawiać, jasne?
O, okej, to nara. Ciekawe, co u niego się dzieje.
Liama.
Albo przestaniecie, albo oboje mnie nigdy na oczy nie zobaczycie.
Już przestaniemy do ksynku.
Ty myślisz, że ci uwierzę. Wiecie co? Nienawidzę was.
You, Nelly.
Ała. Co tu eby... Dobra, gdzie to mój telefon? O, tu jest. Co jest z Spidermanem, to się stałam? Ale fajnie, czyli ja teraz świat mogę go ratować. Ale muszę jakiś kostium wymyślić. Ja cię, ale to fajnie wygląda. Dobra, idę szukać jakichś potrzebujących.
Miesiąc czasu.
Uwaga, a teraz storka o bohaterce, która kok uratowała rodzinę przed wypadkiem samochodowym.
Mogę się dosiąść.
Mhm.
Rozmawiali ze sobą. A Liam opowiedział o swoich relacjach z rodzicami i z sytuacją w domu.
Naprawdę mi przykro.
Wiesz co, kojarzę po skądś ten głos.
Nie coś ci się wydaje, um, jesteś em pijany.
Bardzo dobrze go znam ten głos. Albo faktycznie to mi się wydaje. Halo.
O, ale to mnie łeb boli.
Dlaczego to zrobiłaś?
Co?
Uratowałaś mi życie.
O nie, nawet tak nie gadaj.
Jak się nazywasz? I dlaczego nie chcesz pokazać twarzy?
To moja tajemnica. A poza tym nie polubisz mnie.
Polubię, tylko pokaż twarz.
A obiecujesz, że trzeba dotrzymasz tajemnicy?
Mhm.
No dobra. Wiedziałam, że tak to będzie. Po prostu nie, jako przyznaj, nie lubisz ma mnie i tyle.
Lubię cię tylko mnie. Zamurowało, że dziewczyna moich marzeń dość, że uratowała mi życie. To jeszcze właśnie siedzi obok mnie.
O wow, nie spodziewałam się tego po tobie.
M dwa.
Ja lecę, bo do zobaczenia w szkole.
Wow.
Cu, co mop było. Dobra, idę spać. Dobra, wstaję, bo już bo do szkoły. Dobra, ja już lecę.
W szkole!
Hejka.
Heju. Widzisz, jak sam się na ciebie patrzy. Halo, Milena.
Mhm.
Dobra, idź do niego i zagadaj z nim.
Nie oszalałaś. Co ty robisz?
Mam dobrą wiadomość.
Jaką?
Siadasz z nim w ławce.
Koł!
No.
A ty z kim tak będziesz siedzieć? Z Nikiem?
Nie oszalałaś? Siadam sama z tyłu.
A już myślałam...
Zaczyna się lekcja!
Co?
Czemu nie siedzisz z Mileną?
Nieważne. I cicho bądź ja. Chcę się nauczyć, a nie to, co ty.
A przyjdziesz dzisiaj do mnie albo do gdzieś się spotkamy?
Cisza.
Milena, to ja lecę do domu, pa.
Dobra, to jedyne dro miejsce, gdzie będę miał kroka spokój.
Ała.
Co jest?
Pomocy!
Ała, kim ty jesteś?
Kimś na pewno.
Halo, make-up nadal na drzewie.
A no tak.
Dzięki, a co z moją siostrą?
Dziękujemy.
Obiecajcie, że nie wejdziecie już na drzewo, okej?
Okej.
Dobra, kim ty jest?
Ale cicho, bądź to Jalina.
Co?
No!
Cicho. Chodź do mnie.
No i co to teraz?
No co? Będziemy musieli współpracować.
Mm, a idziemy drop na imprezę? No bo skoro mamy przerwę, kropka, a nasi przyjaciele są tam.
No nie wiem. No dobra.
Let's go!
Chwila, przebiorę się tylko. Gotowa?
Myśl. Ale ładnie wygląda, powiedzieć jej. Ładnie, wyglądasz.
Dzięki. Hej.
A wy cotka razem przyjechaliście?
Tak, a co, tak, nawet się przyjaźnić nie możemy.
Ej, ja idę po drinka.
Okej.
Poproszę jednego to drinka.
No hej mała, zabawimy się.
Nie pomocy.
Zostaw ją. Wszystko okej.
Tak, chcemy do domu.
Dobra. Na pewno wszystko okej?
Ta. O nie.
Co?
Zapomniałam. Kluczy od domu, a mojej mamy nie ma.
Dobra, no to do mnie przyjdziesz i tyle. Em, no to ty możesz tu tokie spać, a ja pójdę do salonu.
A mam pytanie, czy masz jakieś ciuchy luźniejsze?
Weź coś z mojej szafy.
U, okej. Dzięki.
Dobra, to ja idę.
Nie musisz iść, możesz tu zostać.
Mówisz, serio? Wiesz co, lubię cię nawet. I mam nadzieję, że zgrany duo z nas będzie.
No ciężkie jest ratowanie kok innych, więc lepiej skup to się na współpracy.
Wiesz, ładna jesteś.
I ty, dzięki.
Wiem, że tak z dupy, ale po prawdy nie oszukam.
Ty też niczego sobie... Dobra, ja idę spać.
Chyba śpi, więc to powiem. Podobasz mi się.
E M, ja to słyszę. Dobra, dobranoc.
Dobranoc.
A ten jeszcze bak śpi.
Nie śpię.
Choć przecież dzisiaj do szkoły...
Cicho.
Co to było? To był ta pierwszy krok i ostatni raz, rozumiesz?
A ona gdzie idzie? Co ci jest?
Nic, idę było do domu.
Y, to nie tylko rozumiem jej.
Co za typ, jak on śmiał.
W szkole.
Elo.
Spadaj.
Co tak niemiło. Dobra, lecę do kibla.
Ty gruba świnio, on mi się podoba. Nie masz prawa z nim tak rozmawiać.
Ta chola mała, ty się chyba pomyliłaś.
Dziewczyno, ja cię pierwszy raz na oczy widzę.
Pierwszy, ale nie ostatni.
What?
Dziwne.
Po lekcjach.
Znowu ty co chcesz.
Ała, ale to mnie wszystko boli.
O matko, co ci się stało?
Nieważne.
Posuń się! Co ci się stało?
Jakaś notypiara mnie pobiła, bo się w tobie zakochała.
Halo, żyjesz? O, obudziła się księżniczka.
Ja chyba lecę już do domu.
Na razie.
Papa.
Nela, ktoś do ciebie przyszedł. O, ciekawe, kto to? Hejka!
Idziesz z nami na spacer?
Jasne, tylko się przebiorę. Liam, możesz wyjść?
A ano tak.
Jakiś no dziwny ostatnio jest.
No trochę... Liam, możesz wejść.
Idziemy?
Idziemy usiąść sobie tam?
Pomocy!
Myśli, co mam teraz zrobić dobrą skłamie, że idę do sklepu. Idę, do sklepu.
Idę do
Dobra, idźcie, tylko coś mi kupcie.
Nie ma nikogo?
Nie.
Dobra robota.
No, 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 brawo, poradziłaś, dobie sama.
A czemu miałabym sobie dumnie poradzić?
Nadal jesteś zła na mnie za tamto.
Nie chyba.
Okej, sorry.
Ale co sorry? Wracamy?
No.
Gdzie oni zaraz wilka dostanę. I jak tam na randce?
O czym ty gadasz, kobieto?
Ja znam wasz sekret.
Skąd?
Znam was go za długo, aby was nie rozpoznać w maskach. A i też wiem, że oboje jesteście w tylko sobie zakochani.
Nie o czym ty gadasz.
Po co tak się okłamujecie? Nie lepiej od razu wszystko sobie powiedzieć?
No dobra, Nela, podobasz mi się.
Ulala.
O, ty mi w sumie też.
Kiedy ślub?
Milena.
No co?
Fajnie, że wreszcie trochę razem mieszkamy.
No.
Mamo Kitty, obaja.
Zaraz, a ty musisz tak latać z pokoju do pokoju, usiądź z dupą.
Hej.
Cześć, kochanie, siadaj do stołu.
Tata.
O Jezu, ale dom.
Dobra, chodź, już.
Dzień dobry, gdzie mam pokój?
Masz pokój czternaście.
Dobrze. Jezu, ile tych tak pokoi tu jest. Dobra, idę. Jaki ładny. Pójdę się rozpakować.
Po rozpakowaniu się.
Ale jestem zmęczona, idę spać.
Następnego dnia.
Ech, trzeba wstać. Idę do toilet. Pomaluję się.
Po pomalowaniu się.
Teraz ficik. No i git.
Myra, chodź już.
Idę. Kto mnie zawiezie?
Tata czeka go przed domem.
A, okej.
Wsiadaj.
Okej.
W szkole.
Hejka, to ty. Jesteś tą nową?
Tak.
Zaprzyjaźnimy się.
Jasne, a tamten to kto?
A to jest Alex podobno. Jest twoim przyrodnim bratem.
O.
Współczuję trochę. Chodźmy na lekcję.
Po lekcjach.
Ale nudno było.
No.
Myśli, ale ona ładna.
Szepcze. Czemu on się tak na ciebie patrzy? Szepcze, nie wiem.
Dobra, ja muszę iść, pa.
Pa.
W domu.
O, jesteś, zapomniałam ci powiedzieć wcześniej, ale masz dwie młodsze siostry i starszego brata.
A okej. Ale nie chce mi się do nich iść.
Um, kim ty jesteś?
Jestem waszą siostrą, a tak w ogóle ile macie lat?
Dziewięć lat mamy, pewnie więcej tak od ciebie.
Mam szesnaście lat. Małolaty.
O mój to Boże, czemu tu są moje ci zdjęcia? Chyba go no jeszcze nie koma w domu. Poszukam trochę.
Hmm, dziwne. Eee, idę do Mike.
Było blisko. Jestem wykończona. Wreszcie idziemy na tą plażę.
Na plaży.
Ej, chodź tu na chwilę.
No co?
W R Bexy.
Odplącz mnie.
Nie.
Czemu?
Bo wtedy nie tylko będę mógł zrobić tego. Wypuszczę cię, jeśli będziesz moją girl.
Niech ci będzie.